Słuchajcie, jutro y, Dzień Niepodległości, ale oprócz tego święto i to sportowe święto na Hutniku Warszawa, całe Mazowsze, kilkadziesiąt drużyn z Mazowsza, dzieci dziewięcio-dziesięcioletnie, e, dzieciaki, chłopcy i dziewczyny, e, będą grać o Puchar Niepodległości taką specjalną piłką. Samorząd Mazowsza przygotował Mazopiłka. I ta Mazopiłka jutro pójdzie w ruch od ósmej rano. Wszyscy się spotykamy, bawimy się, gramy. To zabawa, ale także zdrowie i Dzień Niepodległości, więc patriotycznie będzie wystawa, będzie piknik, będą kiełbaski. No i będziemy my. Gramy. Słuchajcie, jutro y, Dzień Niepodległości, ale oprócz tego święto i to sportowe święto na Hutniku Warszawa, całe Mazowsze, kilkadziesiąt drużyn z Mazowsza, dzieci dziewięcio-dziesięcioletnie, e, dzieciaki, chłopcy i dziewczyny, e, będą grać o Puchar Niepodległości taką specjalną piłką. Samorząd Mazowsza przygotował Mazopiłka. I ta Mazopiłka jutro pójdzie w ruch od ósmej rano. Wszyscy się spotykamy, bawimy się, gramy. To zabawa, ale także zdrowie i Dzień Niepodległości, więc patriotycznie będzie wystawa, będzie piknik, będą kiełbaski. No i będziemy my. Gramy.